Hej, cześć, siemanko, witam widzów w kolejnym odcinku z nowości z wot blitz. No i co, w dzisiejszym odcinku widzu jestem tutaj na Discordzie. Link oczywiście do Discorda w opisie do filmu. No i w dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie film tutaj z kanału oficjalnego World of Tanks. No i widzu, zostań do końca, aby wszystko zobaczyć. Oczywiście link do tego filmu też będzie w opisie. A tutaj oczywiście nową linię. Widzimy polskich niszczycieli. No, także tutaj mamy Zadymę, Burzę, Gowika, Kiliana, Gonkiewicza i Błyskawicę. No im bliżej jesteśmy widzowie, no to tutaj większe uszkodzenia zadajemy, im dalej to mniejsze. Także tutaj widzicie na przedstawionym filmie. Dobra, tutaj kamuflaż, nie wiadomo czy to jakiś legendarny czy coś, ale mi się wydaje, że to możliwe, że jednak będą. Dobra, tutaj mamy typa 5 Heavy, jest to oczywiście 10 tier kolekcjonerski. Dobra, tutaj nowe pojazdy dostaną wygląd HD. No i tutaj nowy event, w którym mamy 9 tier, 10 i 8. No i tutaj już widzę, że będzie opłacało się odebrać oczywiście expa, konto premium. No i ewentualnie jakieś skrzynki pootwierać. No bo tutaj, żeby te czołgi zdobyć, no to widzę, naprawdę dużo będzie trzeba grać. Dobra, tutaj mamy znowuż, nie wiem, z 10 czy tam nie wiadomo, który event, w którym można zdobyć Sheridana Missile, czyli z rakietami. No, jest to już któryś tam event, oczywiście do wyboru albo 10 skrzynek na dole, albo u góry tutaj Sheridan. No ja tego nie polecam, bo to niszczy wiadomo grę, możemy sobie stać i strzelić rakietą do góry i gdzieś za kamienia kogoś trafić, także nie polecam tego pojazdu, bo po prostu ten pojazd nie powinien być w ogóle w grze, to się nie nadaje. Dobra, tu ten Kranvagn, no i tyle.
No i co, oczywiście tutaj na Discordzie widzu codziennie są informacje, co tutaj na aukcji. I tak za półtora tygodnia będzie oczywiście podsumowanie wszystkiego tutaj, co z tej aukcji, co na tej aukcji było, no i porównanie z poprzednią aukcją, bo jest to już druga aukcja w grze i zobaczymy, jakie ceny, jakie czołgi były, czy się powtarzały, czy nie. No i co, widzu, myślę, że w tym odcinku z wot blitz News byłoby na tyle. Nie zapomnij, widzu, zasubskrybowania kanału, zostawieniu łapki w górę, skomentowaniu, udostępnieniu tego odcinka, ponieważ zawsze na kanale coś ciekawego się pojawia, zawsze czegoś ciekawego możecie się dowiedzieć. No i co? Zapraszam także na Discorda, tutaj dużo zawsze informacji się pojawia, czy to wot Blitz, czy to o darmowych grach z Epica, ze Steama, o festiwalach, wydarzeniach, wyprzedażach ze Steama. No i co? Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć i hej!